Serio, kurwa? Kliknęliśmy równo... No i po mnie. Kurwa mać! Crowley, świetna gierka, naprawdę. Tylko musisz, kurwa, ten jebany guzik sobie, kurwa, od początku ustawić. A potem jest fajnie.
I obawiam się, że Luz tego bombsite'u nie sprawdzi. No Darko teraz niezbyt celnie. Luz wciąż sto H P! Ale <laughs> dlaczego się Luz nie odwrócił po trzeciej serii od zawodnika? Co ciekawe, to Mynio tego fraga zdobywa.
Fajna Bo sto osiemdziesiąt osiem w cztery i to powinno wejść.
Biedna.
Po co mu aż trzy M cztery, bo razem to daje M dwanaście. <laughs> Ja wiem.
Janku, czy można jebać disa?
Awesome.
Here. This is like pretty overwhelming.
yeah, this is Too much hype. As you can see, we're in our F D L here at the back. If you want to just move there.
yeah.
Macham do niego.
Yeah, having a little Of our F D L.
Na live. Nie chcę być osobą. Chciałem mieć tatuaże! Dobra, już mi lepiej.
Ta! D. I słyszę tego z tragedii. Pogowski, ty jesteś rozjebany, kurwa!
Czy no niestety komputer nie może być ważniejszy.
Hmm. Bo lepiej poruchać. No co można powiedzieć.
no, Dokładnie. Po co, po co bijać bawełnę?
Wystarczy ci tyle. Dobra, biegnijmy na eskę, bo ja to, ja się, ja się boję, wiesz.
no, Gdzie ten kask?
Oj.
A, kask nie widać.
<laughs> Drzewo.
Tu, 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 tu. Daj dla...
No nie słyszę. O kurwa.
Asysta, dobrze.
Brawo. Ja tak samo. Nie, jednak A W P, czuję moc. On będzie po prawo. O nie, to. O kurwa.
Boże, kurwa, silverowa myśli.
Tak jak nigdy nie ruszałem, zjeb.
To jest, kurwa! Jakie lagi, ja pierdolę!
Ten, a reszta niech leci w ten motowy.
Patrzcie Andera, on pewnie skróci. O. Ja dojeżdżam.
Ja idę.
Nice.
Co? Co to jest?
Poszuję.
A jak się kopie?
Musisz wyciągnąć kill off.
A jak?
Eee, shift trzy, jakbyś miał klawiaturę w głowie. I uderz.
Pro player. LOL.
Któregokolwiek. Nie mam więcej, mam tylko jeden. Co? Przejechałaś Johakesa, zabiłaś go.
Co?
Zabiłaś Johakesa. Zabiłaś Johakesa. Ubieram jego garnitur, dziękuję.